Друзья, вам за пятьдесят. Ваша простата подает тревожные сигналы, которые вы, возможно, игнорируете. Эти бесконечные ночные подъемы – это навязчивое жжение, не дающее покоя. Послушайте внимательно. То, что вы кладете на тарелку, может стать ключом к радикальным изменениям в здоровье вашей простаты. Забудьте о мифах и скучных диетах. Сегодня мы сломаем стереотипы и откроем вам четыре абсолютно ключевых источника белка, которые каждый мужчина с проблемой увеличенной простаты, Д Г П Ж, должен включить в свой рацион. Это не просто еда. Это настоящие питательные щиты, созданные для снятия воспаления, подавления аномального роста и возвращения вам спокойных ночей и жизненной силы. Готовы узнать, как эти белки могут стать вашими лучшими союзниками? Пристегните ремни, потому что то, что вы узнаете, навсегда изменит ваш подход к здоровью. Zacznijmy naszą listę od pozycji numer pięć. I to zdecydowanie nie jest ten chleb, który przez lata wrzucałeś do koszyka z przyzwyczajenia. Mowa o chlebie z kiełkowanych ziaren. Może o nim słyszałeś, może mijałeś go na półce w sklepie, myśląc, że to kolejna modna ekofanaberia. Ale pozwól, że wyjaśnię, dlaczego właśnie ten chleb powinien być pierwszym krokiem na twojej drodze do stabilizacji poziomu cukru we krwi. Chleb z kiełkowanych ziaren powstaje z pełnych ziaren, które przeszły proces kiełkowania. To oznacza, że każde ziarenko to nie tylko zmielona mąka, ale żywa, aktywna biologicznie struktura. W trakcie kiełkowania dochodzi do intensywnych przemian biochemicznych, rozkłada się część skrobi, aktywują się enzymy, wzrasta poziom witamin, a przede wszystkim błonnika. To wszystko sprawia, że ten chleb staje się prawdziwym superfoodem dla diabetyków, zwłaszcza tych, którzy chcą kontrolować poziom cukru bez radykalnych diet, bez ciągłych ograniczeń i bez strachu przed każdym posiłkiem. Ale wejdźmy głębiej. Dlaczego proces kiełkowania wszystko zmienia? Chodzi o to, że zwykłe ziarno, nawet zmielone na mąkę, nadal zawiera uśpione składniki odżywcze. Wiele z nich pozostaje niedostępne dla organizmu, dopóki nie przejdą fermentacji lub obróbki enzymatycznej. A kiedy ziarno zaczyna kiełkować, budzi się do życia i otwiera przed nami skarbiec odżywczych substancji. W trakcie kiełkowania znacznie zmniejsza się zawartość tak zwanych antyodżywczych związków, które utrudniają wchłanianie minerałów i witamin. Dzięki temu otrzymujesz chleb, który nie tylko jest łatwiej trawiony, ale też karmi cię na poziomie komórkowym. Cukier we krwi rośnie po nim powoli i przewidywalnie, bez gwałtownych skoków. A jak dobrze wiesz, to właśnie takie skoki prowadzą do powikłań cukrzycowych, problemów z oczami, nerkami, sercem i naczyniami krwionośnymi. Mała zmiana, ogromny efekt, ale nie tylko zdrowie. Również smak ma tu znaczenie. Chleb z kiełkowanych ziaren smakuje inaczej. W przeciwieństwie do nudnego białego chleba lub twardego fitbochenka, ten chleb ma bogaty, lekko orzechowy smak, przyjemną strukturę i zaskakującą zdolność do sycenia. Nie będziesz głodny godzinę po posiłku.
Ten chleb daje poczucie komfortu, sytości i wewnętrznej równowagi. Możesz zrobić z niego tosty, kanapki, podać do zupy, a nawet użyć jako podstawę do zdrowej wersji francuskiego tosta. Opcji jest mnóstwo i żadna z nich nie budzi poczucia winy czy niepokoju, tak znajomego każdemu diabetykowi po zwykłym pieczywie. I co najważniejsze, to nie jest dieta. To nie jest zakaz typu już nigdy nie zjesz chleba. Wręcz przeciwnie, to powrót chleba do twojego życia, ale na twoich zasadach. Chleb, który działa na twoją korzyść. Chleb, który wspiera zamiast szkodzić. Więc jeśli naprawdę chcesz odzyskać kontrolę nad swoim ciałem, swoją energią i przyszłością, zacznij od tego chleba. Nie musisz kupować drogich suplementów. Nie musisz szukać egzotycznych składników. Wystarczy, że następnym razem wybierzesz mądrzej. Znajdź na półce chleb z kiełkowanych ziaren, przeczytaj skład, sprawdź etykietę i pozwól swojemu organizmowi poczuć różnicę. Bo właśnie takie pozornie małe kroki przynoszą największe, najbardziej trwałe i realne rezultaty. A teraz pozycja numer cztery na naszej liście – chleb żytni. Ale nie byle jaki żytni. Nie ten, który znajdziesz w każdym supermarkecie, pełen dodatków, spulchniaczy i z domieszką mąki pszennej. Mówimy o stu procentach pełnoziarnistym chlebie żytnim, gęstym, ciemnym, intensywnym smaku, z prawdziwą, udowodnioną wartością zdrowotną. To nie jest tylko alternatywa dla białego pieczywa, to zupełnie inna liga. Ten chleb trawi się wolno, jest bogaty w rozpuszczalny błonnik, który spowalnia wchłanianie węglowodanów i zapobiega nagłym skokom poziomu cukru. Dłużej czujesz się syty, nie masz napadów głodu i, co najważniejsze, dajesz swojej trzustce odpoczynek. Ale najważniejszą zaletą żytniego chleba jest jego zdolność do poprawy wrażliwości na insulinę. Badania naukowe potwierdziły, że pełnoziarnisty chleb żytni obniża poziom glukozy po posiłku znacznie skuteczniej niż tradycyjny chleb pszenny. To właśnie czyni chleb żytni sprzymierzeńcem każdego, kto walczy z insulinoopornością, stanem przedcukrzycowym lub cukrzycą typu drugiego. Jedno z badań przeprowadzonych w Finlandii wykazało, że osoby jedzące sto procent chleb żytni miały znacząco niższy poziom cukru we krwi po posiłku w porównaniu do tych, którzy spożywali pieczywo pszenne. To nie tylko liczby, to realna poprawa odpowiedzi metabolicznej organizmu. W chlebie żytnim znajdują się unikalne związki fenolowe i skrobia oporna, które wspierają metabolizm glukozy, a nawet pomagają obniżać poziom cholesterolu. Działa jak łagodny, naturalny stabilizator cukru, bez tabletek, bez skutków ubocznych, bez stresu. Wszystko, czego potrzeba, to wybrać właściwy chleb i cieszyć się nim z głową.
Porozmawiajmy teraz o teksturze i smaku. Prawdziwy chleb żytni to chleb ciężki, z wyraźną kwaskowatością i głębokim aromatem. To nie miękka, bezsmakowa bułka. To chleb, który trzeba żuć, który zostawia posmak i daje uczucie sytości na długo. Ale uwaga, wiele żytnich chlebów na półkach sklepowych to tylko podróbki. Na opakowaniu może być napisane chleb żytni, ale w składzie znajdziesz mąkę pszenną, cukier, karmelowy barwnik i inne dodatki, które niwelują wszelkie korzyści. Szukaj sto procent żytniego chleba, najlepiej na zakwasie, bez drożdży, bez cukru i oczywiście bez mąki pszennej. Tylko taki chleb przyniesie twojemu organizmowi prawdziwą wartość, a nie tylko udawaną fit wersję. A teraz wyobraź sobie śniadanie. Dwa kromki prawdziwego chleba żytniego, lekko podpieczone, na wierzchu plasterki awokado, kilka kropel soku z cytryny, szczypta soli. Albo jajka na twardo, odrobina oliwy z oliwek, świeże zioła. Takie śniadanie nie tylko smakuje doskonale, ono działa. Dostarcza wolnych węglowodanów, zdrowych tłuszczów i białka, a przy tym pomaga utrzymać cukier pod kontrolą. To nie jest dieta, to nie kara, to nie wyrzeczenie. To styl życia, w którym jedzenie staje się twoim lekarstwem. I uwierz, nie tylko poczujesz się lepiej, zaczniesz kontrolować swoją energię, nastrój i zdrowie. Dlatego dodaj prawdziwy chleb żytni do swojej codzienności, świadomie. Bo właśnie takie decyzje, podejmowane dziś, decydują o twoim zdrowiu jutro. A teraz przechodzimy do numeru trzech na naszej liście. I uwierz, dla wielu to będzie prawdziwe zaskoczenie. Chleb z mąki migdałowej. Tak, dobrze słyszysz. To nie chwilowa moda z Instagrama i nie wymysł ludzi na diecie keto. To prawdziwe zbawienie dla diabetyków. Dlaczego? Bo mąka migdałowa to nie zboże, nie zawiera skrobi i z pewnością nie podnosi poziomu cukru we krwi. Jest bezglutenowa, praktycznie bezwęglowodanowa, a jednocześnie ma wyjątkowo wysoką wartość odżywczą. W jednej porcji znajdziesz solidną dawkę błonnika, zdrowych tłuszczów i magnezu. Te trzy składniki działają razem jak tarcza ochronna. Błonnik spowalnia wchłanianie glukozy, tłuszcze wielonienasycone zmniejszają stan zapalny towarzyszący cukrzycy, a magnez, kluczowy minerał, poprawia wrażliwość na insulinę. Badania wykazują, że osoby z cukrzycą lub stanem przedcukrzycowym często mają niedobór magnezu, a jego uzupełnienie poprzez dietę może znacząco poprawić kontrolę glikemii już w ciągu kilku tygodni. Chleb migdałowy to niezwykła alternatywa dla białego pieczywa. To krok naprzód. Jest gęsty, wilgotny, ma intensywny, lekko orzechowy smak, który idealnie komponuje się zarówno ze słodkimi, jak i wytrawnymi dodatkami. Spróbuj lekko podpiec kromkę na suchej patelni, dodać awokado, jajko na twardo albo twarożek z koperkiem i masz śniadanie, które nie tylko cię nasyci, ale też utrzyma stabilny poziom energii przez wiele godzin.
W przeciwieństwie do zwykłego chleba, po którym czujesz przypływ sił na dwadzieścia minut, a potem spadek, drażliwość i znowu głód, chleb z migdałów zapewnia spokojną, równą sytość. Bez skoków cukru, bez wyrzutów sumienia, bez obiecałem sobie nie jeść węglowodanów. To jedzenie, które działa dla ciebie, a nie przeciwko tobie. Ale najbardziej zaskakujące jest uczucie wolności, które ten chleb daje. Możesz znowu jeść chleb, tak, chleb, i nie martwić się o swoje zdrowie. Możesz go jeść w formie tostów, kanapek, z zupą, sałatką, poranną kawą czy jako przekąskę w ciągu dnia. I nie tylko delektować się smakiem, ale mieć też pewność, że robisz coś dobrego dla siebie. Dla tych, którzy przez lata bali się chleba jak wroga, chleb migdałowy staje się symbolem nowego podejścia, że cukrzyca to nie wyrok, że pyszne jedzenie może być bezpieczne, że kontrolowanie cukru we krwi jest możliwe bez strachu, bez zakazów, bez stresu. I jeszcze jedna ogromna zaleta. Mąka migdałowa zawiera mało kwasu fitynowego, co oznacza, że minerały w niej zawarte są znacznie lepiej przyswajalne. Wapń, cynk, żelazo, to wszystko trafia do organizmu i go wzmacnia. A to niezwykle ważne, jeśli zależy ci na zdrowiu kości, silnej odporności i długowieczności. Więc jeśli szukasz nie tylko zamiennika chleba, ale prawdziwie funkcjonalnego produktu, który wspiera twoje zdrowie, chleb migdałowy powinien znaleźć się w twoim jadłospisie. To nie kompromis, to ulepszenie. I być może to właśnie od niego zacznie się twoja droga do wolności. Od cukru, od ograniczeń i od przewlekłego zmęczenia. Gotowi na numer dwa? To będzie zaskoczenie, szczególnie jeśli już dawno wykluczyłeś chleb ze swojej diety. A więc chleb na naturalnym zakwasie, inaczej, zakwasowy chleb na dzikich kulturach bakterii. Tak, dokładnie ten. Taki sam chleb, jaki przez wieki wypiekali nasi przodkowie, długo przed pojawieniem się drożdży przemysłowych i szybkiej fermentacji. I tutaj zaczyna się najciekawsze, mimo że zawiera mąkę, prawdziwy chleb na zakwasie, szczególnie ten wypiekany z mąk pełnoziarnistych, ma znacznie niższy indeks glikemiczny niż nawet wiele zdrowych chlebów z supermarketu. Sekret tkwi w długim procesie fermentacji, gdzie ciasto dojrzewa nie trzydzieści minut, ale dwanaście, dwadzieścia cztery, a nawet czterdzieści osiem godzin, dzieją się niesamowite rzeczy. Złożone węglowodany i gluten zaczynają się rozkładać pod wpływem naturalnych bakterii i enzymów. W rezultacie chleb staje się nie tylko smaczniejszy, ale i znacznie łatwiejszy do strawienia. I właśnie dlatego to tak istotne dla diabetyków. Podczas rozkładu skrobi i glutenu enzymy spowalniają wchłanianie węglowodanów do krwi. Czyli nawet jeśli zjesz kromkę takiego chleba, poziom cukru nie skacze nagle w górę, jak po zwykłej bułce. Wzrasta stopniowo, spokojnie, nie przeciążając trzustki i nie wywołując nagłego napadu głodu godzinę później. Co więcej, W trakcie fermentacji zmniejsza się zawartość antyodżywczych substancji, takich jak kwas fitynowy, który ogranicza przyswajanie minerałów. Oznacza to, że z takiego chleba twój organizm wyciąga więcej korzyści. Wapń, magnez, żelazo i cynk są lepiej wchłaniane, wzmacniając kości, naczynia krwionośne i odporność. Jeśli wybierzesz chleb zakwasowy z pełnoziarnistej mąki, pszennej, żytniej, z orkiszu czy nawet gryczanej, uzyskasz jeszcze więcej korzyści. Taki chleb ma zwartą strukturę, lekko chrupiącą skórkę, przyjemną kwaskowatość i bogaty smak, którego nie da się porównać z fabrycznymi puszystymi odpowiednikami. Dłużej zachowuje świeżość, nie pleśnieje po dwóch dniach, a syci znacznie bardziej niż jakiekolwiek bezsmakowe bułki typu light. Nie trzeba jeść go dużo, jedna kromka i czuje się najedzony, zadowolony i pełen energii. A co najważniejsze, bez poczucia winy i bez strachu, że sobie zaszkodziłeś. Ale uważaj, nie każdy chleb z napisem na zakwasie naprawdę nim jest. W supermarketach aż roi się od podróbek, gdzie używa się przemysłowej drożdżowej zakwaski, która nie ma nic wspólnego z prawdziwą fermentacją. Taki chleb może i dobrze smakuje, ale niewiele daje. Prawdziwy zakwasowy chleb ma zazwyczaj zwartą strukturę, lekko kwaśny zapach i bardzo prosty skład. Mąka, woda, sól. I tyle. Szukaj takich wypieków w małych piekarniach, na targach, a jeśli masz czas i chęci, spróbuj upiec sam. Przepis jest prosty, a rezultat może przerosnąć wszystkie oczekiwania. Chleb na zakwasie to powrót do korzeni, do świadomego jedzenia, które działa z ciałem, a nie przeciwko niemu. To wybór dla tych, którzy nie chcą tylko ograniczać węglowodany, ale rozumieć, jak działają na organizm. To chleb z charakterem, z historią i udowodnionym działaniem prozdrowotnym. A jeśli dotąd uważałeś, że cukrzyca i chleb to dwa światy, które się wykluczają, ten rodzaj udowodni ci, że jesteś w błędzie. Bo właśnie tak wygląda mądre żywienie, z troską o siebie, ale bez strachu i bez niepotrzebnych wyrzeczeń. I wreszcie numer jeden na naszej liście. Chleb, który każdy diabetyk powinien spróbować jak najszybciej. Mówimy o chlebie lnianym. Tak, dokładnie tak. To nie jest tylko alternatywa ani zwykła bezglutenowa opcja. To prawdziwa metaboliczna sensacja. Chleb lniany to jakby sama natura zebrała wszystko, co najlepsze dla zdrowia diabetyka i zamknęła to w jednym produkcie. Jest bogaty w kwasy tłuszczowe omega trzy, rozpuszczalny i nierozpuszczalny błonnik, roślinne białko oraz, co najważniejsze, lignany. Te potężne związki działają jak antyoksydanty, zmniejszają stany zapalne, wspierają równowagę hormonalną, a przede wszystkim poprawiają wrażliwość organizmu na insulinę. Badania pokazują, że regularne spożywanie siemienia lnianego nie tylko stabilizuje poziom cukru, ale z czasem realnie obniża poziom glukozy we krwi, bez gwałtownych wahań i bez konieczności stosowania leków. Ale korzyści nie kończą się tylko na regulacji cukru.
Dla diabetyków, którzy mają znacznie zwiększone ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, chleb lniany może być prawdziwym ratunkiem. Omega trzy zawarte w nasionach lnu pomagają obniżyć poziom trójglicerydów, regulują ciśnienie tętnicze i poprawiają elastyczność naczyń krwionośnych. Błonnik oczyszcza jelita, obniża poziom złego cholesterolu i wspomaga usuwanie toksyn. A lignany, które w tak dużych ilościach praktycznie nie występują w innych produktach, działają jak naturalna tarcza przeciwzapalna. To chleb, który nie tylko nie szkodzi, on leczy. I to nie przenośnia, to potwierdzony fakt. Siemię lniane jest szeroko badane w kontekście poprawy poziomu cukru, lipidów, a nawet masy ciała u osób z zespołem metabolicznym. W smaku ten chleb ma delikatnie orzechową nutę, jest gęsty, sycący, nie kruszy się i nie zostawia pustki, jak to często bywa po zwykłym białym pieczywie. Dwie kromki chleba lnianego na śniadanie zapewnią ci stabilną energię na kilka godzin. Bez nagłego wzrostu cukru, bez spadku sił, bez mgły w głowie, zawrotów czy kompulsywnego podjadania. Poczujesz kontrolę, klarowność, spokój. Poczujesz, że to ty masz władzę nad swoim ciałem, a nie odwrotnie. I to jest kolosalna zmiana. Tego właśnie tak bardzo brakuje wielu osobom z cukrzycą, pewności, że jedzenie im sprzyja, a nie szkodzi. Warto dodać jeszcze jedno. Chleb lniany to nie luksusowy produkt ani egzotyka. Nie trzeba go szukać w drogich sklepach czy piec według skomplikowanych przepisów. Coraz więcej piekarni wprowadza go do swojej oferty. A jeśli chcesz upiec go samodzielnie, będzie to nie tylko zdrowe, ale też niesamowicie smaczne. Wystarczy mąka lniana, woda, odrobina soli, ewentualnie soda lub proszek do pieczenia. Bez drożdży, bez glutenu, bez cukru. I efekt, dokładnie taki chleb, na który czekałeś. Nie tylko dozwolony przy cukrzycy, ale wręcz konieczny. To nie chleb twojej babci, to chleb nowej generacji, zaprojektowany nie dla przyjemności kosztem zdrowia, lecz dla przywrócenia równowagi, siły i wewnętrznej pewności. Więc jeśli jesteś gotowy, by przestać bać się chleba, jeśli chcesz znów cieszyć się jego smakiem, nie tracąc kontroli nad cukrem, zacznij właśnie od tego. Chleb lniany to nie kompromis. To szczyt nowoczesnego, funkcjonalnego odżywiania. To twój instrument, twój sprzymierzeniec, twój sposób na odzyskanie zdrowia i radości z jedzenia. I wreszcie numer jeden na naszej liście. Chleb, który każdy diabetyk powinien spróbować jak najszybciej. Mowa o chlebie lnianym. Tak, dokładnie tak. To nie tylko alternatywa. To nie tylko bezglutenowa opcja. To prawdziwa metaboliczna sensacja. Chleb lniany to jakby sama natura zebrała wszystko, co najlepsze dla zdrowia osoby z cukrzycą i zamknęła w jednym produkcie. Zawiera kwasy tłuszczowe omega trzy, rozpuszczalny i nierozpuszczalny błonnik, roślinne białko, a przede wszystkim lignany.
Te silne związki działają jak antyoksydanty, zmniejszają stany zapalne, wspierają równowagę hormonalną i, co najważniejsze, zwiększają wrażliwość na insulinę. Badania pokazują, że regularne spożywanie siemienia lnianego nie tylko stabilizuje poziom cukru, ale stopniowo obniża poziom glukozy we krwi. I to bez gwałtownych skoków oraz bez konieczności sięgania po leki. Ale na tym korzyści się nie kończą. Dla diabetyków, którzy mają znacznie wyższe ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, chleb lniany może być prawdziwym wybawieniem. Zawarte w siemieniu lnianym omega trzy pomagają obniżać poziom trójglicerydów, regulują ciśnienie tętnicze i poprawiają elastyczność naczyń krwionośnych. Błonnik wspiera pracę jelit, obniża poziom złego cholesterolu i przyspiesza usuwanie toksyn. A lignany, które w takiej koncentracji nie występują praktycznie w żadnych innych produktach, działają jak naturalna tarcza przeciwzapalna. To chleb, który nie tylko nie szkodzi, on leczy. I to nie metafora. To fakt, potwierdzony badaniami. Siemię lniane wykorzystywane jest w klinicznych terapiach jako naturalny sposób poprawy poziomu glukozy, lipidów i nawet redukcji masy ciała u osób z zespołem metabolicznym. W smaku ten chleb ma lekko orzechową nutę, jest gęsty, sycący i elastyczny. Nie rozpada się, nie kruszy i nie zostawia uczucia pustki, jak to bywa po białym pieczywie. Dwie kromki chleba lnianego na śniadanie i masz stabilną energię na kilka godzin. Bez skoku cukru, bez spadku sił po godzinie, bez mgły w głowie, zawrotów i nagłego głodu. Czujesz kontrolę, jasność, spokój. Czujesz, że to ty rządzisz swoim ciałem, a nie ono tobą. I to zmienia wszystko. To właśnie tej pewności najbardziej brakuje wielu osobom z cukrzycą, świadomości, że jedzenie może być sojusznikiem, a nie zagrożeniem. Warto też zaznaczyć jeszcze jedno. Chleb lniany to nie żaden luksusowy rarytas. Nie trzeba go szukać w drogich delikatesach ani piec z użyciem skomplikowanych receptur. Wiele piekarni już wprowadziło go do swojej oferty. A jeśli zdecydujesz się upiec go samodzielnie, zyskasz nie tylko na zdrowiu, ale i na smaku. Wystarczy mąka lniana, woda, odrobina soli, może szczypta proszku do pieczenia lub sody. Bez drożdży, bez glutenu, bez cukru. I efekt. Dokładnie taki chleb, na jaki czekałeś. Nie tylko dozwolony przy cukrzycy, ale wręcz wskazany. To nie jest chleb twojej babci, to chleb nowej generacji. Stworzony nie po to, by tylko smakować, ale by leczyć, przywracać równowagę, siłę i pewność siebie. Więc jeśli jesteś gotów przestać bać się chleba, jeśli chcesz na nowo cieszyć się smakiem, nie tracąc przy tym kontroli nad poziomem cukru, zacznij właśnie od tego. Chleb lniany to nie kompromis. To szczyt nowoczesnego, funkcjonalnego odżywiania. To twój instrument, twój sprzymierzeniec, twój sposób na odzyskanie zdrowia i radości z jedzenia.